2023 będzie rokiem airdropów, to jest pewne. Słuchajcie, tak się składa, że w dzisiejszym materiale opowiem Wam aż o trzech projektach, które na 99% zorganizują wedle wszechobecnej wiedzy airdropa. Jeszcze przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na kanale i przechodzimy bezpośrednio do filmu. Jeżeli też nie słyszeliście, czym jest airdrop, albo gdzieś, wiecie, wpadło Wam w uszy, że można na tym zarobić, to nie martwcie się. W grudniu nagrałem oddzielny film, wyświetla Wam się w prawym górnym rogu, dokładnie tam opisuję, na czym polega ten proces, dlaczego projekty robią takie airdropy, więc zapraszam do sprawdzenia. No i chciałbym Was też poinformować, że na koszarach tradingu, czyli na darmowej grupie Discordowej, znajduje się oddzielna zakładka poświęcona tylko poradnikom, jak zakwalifikować się pod airdropy. Konkretne właśnie są rozpiski, no i takie poradniki. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam pokrótce projekty, które najprawdopodobniej nagrodzą najaktywniejszych użytkowników ich sieci milionami tokenów. Jeżeli dany ekosystem się Wam podoba, będziecie chcieli się na nim wzorować, podziałać, to właśnie na koszarach tradingu znajdziecie dokładne wytyczne, jakie kroki musicie podjąć, aby zakwalifikować się pod konkretnego z tych kilku. Więc sprawdzajcie link w opisie pod tym filmem, macie pokazane, gdzie kliknąć, co kliknąć. Discorda sobie załóżcie, jak jeszcze nie macie, bo naprawdę warto, szczególnie osoby starsze, że tak powiem, mogą sobie ustrukturyzować tą wiedzę na nowo, zobaczyć jakiś poradnik na YouTubie i po prostu skorzystać z takiej okazji, że tak powiem, bo nic nie musicie płacić. Więc serdecznie zapraszam do materiału, zaczynajmy. Przechodzimy do meritum, więc opowiem Wam o projektach, które planują zorganizować największe zrzuty i opowiem trochę o tym, dlaczego warto się na nie zapatrywać. Zaczniemy od Arbitrum. Jest to blockchain Layer 2, został stworzony przez Offchain Labs w 2021 roku. Jest to obecnie według mnie jeden z najlepszych, najtańszych i najszybszych łańcuchów do przeprowadzania transakcji. Warto również dodać, że uzyskali oni ponad 120 milionów dolarów finansowania, więc nie obawiajcie się, im raczej nie grozi bankructwo. Blockchainy warstwy drugiej mają za zadanie pomóc blockchainom warstwy pierwszej działać płynniej i sprawniej i właśnie taką rolę wypełnia Arbitrum dla Ethereum, ponieważ projekt stworzony został przez Offchain Labs i pomaga Ethereum procesować więcej transakcji. W skrócie, Arbitrum dokonuje tysięcy transakcji i wykorzystuje do tego technologię rollupów. Ona zbiera transakcje do kupy, można powiedzieć, i wysyła je jako taki jeden zbiór do sieci Ethereum. Dzięki temu procesowi na Ethereum jest więcej miejsca dla bloków, co pozwala szybciej skalować sieć i w tym samym momencie zachowana jest funkcjonalność, no i ogólnie bezpieczeństwo. I ten ekosystem Arbitrum jest obecnie bardzo popularny w branży i gdy ich token Arbi ujrzy światło dzienne, na pewno będzie jednym z potentatów, jeśli chodzi też o następną hossę, jeżeli blockchain oczywiście utrzyma się na dobrym torze. Na ten moment wygląda to tak, że gdy używamy ich sieci, to opłaty za fee, za gaz są dokonywane w Ethereum i to jest kolejny powód, dla którego projekt Vitalika Buterina tak mocno wspiera sieć właśnie Arbitrum. Co ciekawe, w zeszłym roku można już było działać, aby zwiększyć szanse na otrzymanie zrzutu, no ale jest jedno ale. Najlepszym sposobem Żeby się zakwalifikować po ten airdrop, było działanie na specjalnym programie Arbitrum Odyssey, gdzie przez 8 tygodni trzeba było wykonywać specjalne taski powiązane z projektami na sieci Arbitrum. Jednak ta kampania marketingowa działała przez niespełna tydzień w poprzednim roku i została wstrzymana ze względu głównie na upgrade ich sieci. Osoby, które wykonywały zadania, otrzymywały specjalne NFT-ki, ale na razie to wszystko, co udało się ugrać. No i uważam, że ten program wróci prędzej czy później, jeszcze w tym roku, więc wtedy warto zacząć robić poszczególne taski i nasze szanse na uzyskanie airdropa się zwiększą. Dla tych niedowiarków, którzy uważają, że żadnego zrzutu nie będzie, następna informacja jest dla Was. Mianowicie chciałbym tutaj wspomnieć o airdropie tokenów Optimism, gdzie ludzie otrzymali średnio $1000, a Optimism to największy konkurent Arbitrum, więc śmiem twierdzić, że założyciele tego drugiego projektu postarają się przebić swojego rywala i wynagrodzą swoich użytkowników setkami milionów tokenów. Jeżeli chodzi o takie dokładne wytyczne, to między innymi możemy znaleźć właśnie informację, że żeby zwiększyć swoją szansę na airdropa i w ogóle pokazać się w jakiś sposób temu ekosystemowi i być na niego potencjalnie zapisanym, to trzeba odwiedzić taką stronę Arbitrum Bridge. Jak na nią wejdziemy, też link jest oczywiście w opisie, teraz ją widzicie na ekranie. Podłączamy swój portfel na Ethereum, czyli przykładowo tam MetaMaska, prawda? Wpisujemy kwotę, którą chcemy przeznaczyć na poczet transakcji, czy przetransferować właśnie z Layer 1 do Layer 2. Potwierdzamy transakcję, no i wtedy chcemy bezpośrednio już w kolejnym punkcie po prostu zrobić tych transakcji jak najwięcej, też na sieciach, które są wspierane przez Arbitrum, na przykład na GMX-ie. Możemy takich wyszukać więcej, ja Wam linki wrzucę w opisie pod tym filmem. Potem, biorąc pod uwagę to, że ten airdrop jest taki, wiecie, mocno spekulacyjny, to tak samo Arbitrum po prostu przez fakt, że ten bridge będzie przez Was używany, może właśnie w jakiś sposób stwierdzić, że okej, byliście użytkownikami aktywnymi, byliście tymi, którzy potencjalnie na pewno wykonywali zadania w sieci, no i dzięki temu po prostu będziecie potencjalnie mogli w nim wziąć udział. Są też takie plotki, że ci użytkownicy właśnie, którzy go używali, będą mieli największą szansę, żeby ten airdrop odebrać, tak? Więc nie ma jakichś bardzo szczegółowych wytycznych jeszcze, bo ten airdrop nie jest na 100% zapowiedziany, ale to jest na razie taka zajawka. Po pierwsze, będę Was update'ował, jak to zrobić, jeżeli już airdrop będzie zapowiedziany, pewnie zrobię cały film na ten temat, całkowity materiał z instrukcją, a po drugie, to na Discordzie właśnie w zakładce z airdropami, tam jako pierwsza ukaże się taka informacja i tam właśnie po raz pierwszy będziecie mogli dostać informację na temat tego, co krok po kroku trzeba zrobić, żeby na ten airdrop się już na pewno móc załapać. Pamiętajcie też, że nie ma żadnej gwarancji, tak, że on będzie miał miejsce. To jest token, który prawdopodobnie po prostu będzie na światło dzienne wrzucony, będzie opublikowany i będzie stworzony przez ekosystem Arbitrum. To jest taka czysta spekulacja i fakt po prostu, że to będzie miało miejsce, jest na razie przypuszczeniem, ale staram się Was o tym informować z odpowiednim wyprzedzeniem, żebyście mogli spekulacyjnie też do tematu podejść. Chcę też dodać, że jest początek miesiąca, 1 marca, dlatego też z uwagi na to jest kolejny ten airdrop na Bybicie, prawda? Te osoby, które zwlekały, że tak powiem, z założeniem konta, czy właśnie czekały, aż marzec nastąpi, żeby odebrać $30 w USDT, mogą to właśnie robić, więc zapraszam serdecznie wszystkich do sprawdzenia. Osoby, które właśnie po prostu chciałyby to konto założyć, link mają w opisie pod tym filmem. Jest to giełda, z której sam korzystam niejednokrotnie, o tym też zresztą mówiłem. Są dogadane takie bonusy, że po pierwsze, jeżeli wpłacicie $100, to macie $30 cashbacku, musicie zrobić tylko jeden, nie wiem, trade, kupić za to bitcoina lub cokolwiek i minimum $100 to jest taka kwota minimalna. Druga rzecz, drugi bonus to macie teraz na ekranie pokazane właśnie takie widełki, które musicie osiągnąć, jeżeli chodzi o depozyt i trading volume, żeby otrzymać cashback w USDT, taką po prostu nagrodę, tak? Trzecia rzecz to zwrot środków dla każdego, który dogadałem z Bybitem bezpośrednio, z uwagi na to, że jestem jednym z największych partnerów w Polsce, nawet jak i w Europie w pewnych jej częściach, jestem sobie w stanie po prostu pozwolić na to, że część mojej wypłaty oddaję Wam, dlatego te osoby, które są z mojego linka, mają od 8 do 10% cashbacku każdego miesiąca, to po 2 tygodniach jest z automatu przydzielane na konto chyba w USDT, więc to jest trzecia promocja. No i czwarta, na koszarach tradingu na Discordzie jest również nowy miesiąc, czyli nowy konkurs. Po pierwsze, każda osoba, to jest gwarantowana nagroda, może zdobyć do 10 tysięcy złotych w różnych nagrodach, czyli w neonach, w ciuchach, właśnie w książkach, w dostępie do areny tradingu i tak dalej, w USDT, w różnych rzeczach. Wystarczy po prostu zapraszać znajomych do wspólnej zabawy i do uczestniczenia w koszarach tradingu. Jeżeli te osoby są również ode mnie na Bybicie, to wy dostajecie takie nagrody. Wszystko jest opisane właśnie w zakładce z programem partnerskim na Discordzie, więc sobie wpadajcie, sprawdźcie. No i druga rzecz, jest od nowa właśnie aktywny konkurs na Trading Volume, konkurs na najlepsze zagranie. No więc po prostu zachęcam do sprawdzenia. Jak widzicie, z każdym nowym miesiącem jest coraz więcej różnych takich nowości i chcę Wam o nich zawsze gdzieś tam na bieżąco opowiedzieć, przytoczyć, żebyście się w tym wszystkim nie pogubili, więc lecimy dalej z materiałem. Drugi projekt, na którego airdropa czekam, to jest potencjalny właśnie zrzut od ZKSync. Jest on stworzony przez Matter Labs. Jeżeli chodzi o sam projekt, działają oni podobnie do Arbitrum, ale przy użyciu trochę innej technologii o nazwie ZK Rollups. Jest ona oparta na dowodzie zerowej wiedzy, czyli Zero Knowledge Proof, może po angielsku komuś mówi coś więcej to. I jest to metoda, dzięki której jedna strona, czyli dowodzący, może udowodnić drugiej, że dane stwierdzenie jest prawdziwe, bez ujawniania jakichkolwiek informacji poza faktem, że stwierdzenie jest prawdziwe. Czyli nie ma potencjalnie dostępu do danych wrażliwych, ale można coś udowodnić. To jest dosyć przełomowe, jeżeli chodzi też właśnie o wykorzystanie blockchainu i po prostu taki social proof w niektórych rzeczach, lub weryfikacje na przykład międzybankowe, czy na przykład ktoś ma pieniądze, nie ujawniając konkretnie, gdzie je ma lub w jaki sposób je przechowuje, tak? Odbywa się to ogólnie za pomocą specjalnego typu algorytmu. Pozwala on udowodnić twierdzenie bez ujawniania właśnie jakichkolwiek danych lub informacji leżących u jego podstaw. W kontekście kryptografii To dowody zerowej wiedzy są używane do udowodnienia autentyczności transakcji bez żadnych szczegółów. Może to być przydatne w sytuacjach, w których zaangażowane strony chcą zachować się w tajemnicy, tak? Właśnie na przykład w trakcie jakiejś wymiany notarialnej czy transakcji finansowej. Na samym blockchainie to Zero Knowledge Proof jako technologia pozwala projektom z warstwy drugiej, właśnie takim jak na przykład wcześniej omawianej Arbitrum, systematycznie synchronizować transakcje dla Layer Ones typu Ethereum i co ważne, robią to szybko i tanio. Cały ten hype wokół ZK Sync jest wywołany głównie przez zaplanowany na ten rok ZK Sync 2.0 i Matter Labs potwierdziło, że airdrop się odbędzie, tylko nie do końca wiadomo kiedy. Arbitrum zebrało ponad 120 milionów, jest to całkiem ładna suma, wiadomo, nikt by nie pogardził. Jednak ZK bije ich na głowę, 458 milionów dolarów, tyle otrzymało od partnerów biznesowych takich jak Bybit, OKEx Blockchain Ventures, Blockchain Capital czy Coinbase Ventures. I to jest chyba jeden z rekordów w świecie kryptowalut, jeżeli chodzi o takie prywatne finansowanie. I taka wielka suma pozwala na pewno na szersze pole manewru. Dzięki temu ich środki są bezpieczne przez długi czas, więc ZK jest na dobrej drodze, aby stać się ważnym graczem w przestrzeni kryptowalutowej. Najważniejszym partnerem jest Ethereum Foundation. Vitalik Buterin widzi ogromny potencjał w Zero Knowledge Proof i w styczniu mówił, że jest to ostatni brakujący element jego układanki, czyli po prostu głównej sieci Ethereum. Dodam też jeszcze, że Matter Labs w przeszłości napisało tweeta o tokenomii, jaką będzie miało ZK Sync. Ogłosili w nim, że 2/3 całego supply podczas launchu będzie zarezerwowane dla ich ekosystemu, więc możemy się spodziewać, że około 1/3 podaży będzie rozdana w airdropie. Podsumowując, wydaje mi się, że ten zrzut może być największy w 2023 roku, gdy weźmiemy pod uwagę, że otrzymali prawie pół miliarda dolarów finansowania i są wspierani przez współzałożyciela Ethereum, możemy się spodziewać naprawdę sporych kwot i sporej liczby tokenów do dystrybucji. Na Discordzie w zakładce z airdropami za darmo również będę Was o tym update'ował i będziecie mieli tam czarno na białym informacje o potencjalnych wszystkich instrukcjach krok po kroku, żeby to tam po prostu się nie zgubiło i żebyście mogli w tym uczestniczyć. Trzeci projekt, na którego airdropa warto się przygotować, to Starkware i powiązany z nim Starknet. Jest to takie rozwiązanie programistyczne, które umożliwia deweloperom tworzenie dAppsów, czyli aplikacji zdecentralizowanych i smart kontraktów na warstwie drugiej Ethereum, wykorzystując technologię właśnie Zero Knowledge Proof. Rozwiązanie to ma na celu poprawę skalowalności i tak samej wydajności blockchainu. I ponieważ Starknet opiera się na technologii, którą przed chwilą wspomniałem, jest ona kluczowa wręcz dla Starkware'u. Firma ta jest w stanie wykorzystać swoją wiedzę i doświadczenie w tej dziedzinie, aby ten Starknet rozwijać. Jeżeli miałbym to ująć w jednym zdaniu, to chcą się mocno przyczynić po prostu do masowej adopcji kryptowalut. Opierają się na tej technologii, podobnie jak ZK Sync, więc macie tutaj kolejny powód, dla którego hype wokół zerowej wiedzy jest tak duży. Starknet i Ethereum są ze sobą powiązane, ponieważ on działa na warstwie drugiej Ethereum, czyli dodaje swoje rozwiązania do tej sieci w celu poprawy skalowalności i wydajności. Tak? Starknet i Ethereum są te ze sobą powiązane, ponieważ ten pierwszy działa na warstwie drugiej Ethereum. Jako Layer 2 umożliwia tam przetwarzanie dużej ilości transakcji w szybki, efektywny sposób. Dzięki temu deweloperzy mogą tworzyć złożone, wydajne aplikacje blockchainowe, które nie byłyby możliwe do zrealizowania z wykorzystaniem samej sieci Ethereum. Ta współpraca może przynieść korzyści dla obu projektów. Starknet chce przyczynić się do rozwoju takiego ogólnego całej sieci, co może po prostu przyciągnąć nowych użytkowników i osoby, które programują do całego ekosystemu. Też według mnie to projekt Vitalika Buterina może na tym sporo zyskać, bo dzięki temu umocnią oni sobie na pewno rolę swoją jako przodująca sieć blockchainowa w dziedzinie dAppsów. I na dodatek technologia właśnie Zero Knowledge Proof opatentowana przez Starkware jest na ten moment używana przez masę projektów i są to naprawdę mocni gracze, jak na przykład Sorare, DYDX czy Ledger i też wiele innych. Społeczność spekuluje, że airdrop będzie zorganizowany jeszcze w tym roku. Moim zdaniem warto się na niego przygotować, dam Wam teraz kilka wskazówek. Ogólnie rzecz biorąc, to nie było żadnych jeszcze takich szczegółowych wytycznych ogłoszonych, ale jeżeli mieliście jakąkolwiek interakcję z aplikacjami takimi jak Immutable X czy DYDX właśnie przed połową zeszłego roku, to prawdopodobnie będziecie zobligowani do tego, żeby ten airdrop odebrać, jeżeli token będzie wypuszczony na rynek. My też gdzieś tam na grupach rozgrywaliśmy tego DYDX-a i kilka podobnych aplikacji, więc rzeczywiście większość osób nawet nieświadomie będzie mogło skorzystać na tym airdropie, otrzymać te tokeny, więc warto gdzieś tam śledzić rzeczywiście te informacje. Jak będzie ich więcej, to oczywiście będę Was o tym informował. Czy będzie potrzeba nagrania całego filmu, czy po prostu przekazania czegoś w zwięzłej formie na Discordzie, to już tam po prostu zobaczę, ale uważam, że te airdropy, szczególnie te trzy, które dzisiaj wyszczególniłem, w najbliższym czasie mogą troszeczkę namieszać, mogą gdzieś tam doprowadzić do zwiększenia po prostu waszych portfolio, tak, w ten czy inny sposób. Na jeden z trzech na pewno powinno się każdemu z Was udać załapać. Kwestia tego, w jaki sposób do tego podejdziecie, jak będziecie w stanie te wszystkie wytyczne krok po kroku zrealizować, żeby finalnie uzyskać na tym benefit, tak? Więc tak jak wspomniałem, te osoby, które przed 1 czerwca 2022 roku miały styczność z DYDX-em czy z Immutable X i z innymi platformami opartymi właśnie o StarkEx, będą mogły tego airdropa odebrać. I na razie to jest tyle wytycznych. Wiem, że może Was to w pełni nie satysfakcjonuje, ale też chcę po prostu przy okazji przypomnieć, że możecie na mnie liczyć w takich sprawach i że te airdropy, szczególnie dla społeczności mojej, tak, czyli osób, które często też są na początku swojej drogi, nie mówię, że operują moimi pieniędzmi, tak, ale część z Was jest właśnie po paru miesiącach na rynku, parunastu i cały czas akumuluje ten swój kapitał. Wiadomo, że obok paru dolarów można przejść obojętnie, ale obok potencjalnych kilkudziesięciu czy nawet kilkuset, w niektórych wypadkach tysiąca czy dwóch, raczej się nie powinno i sam również staram się brać udział w takich akcjach. Więc wydaje mi się, że ten krótki opis projektów przekona Was w jakiś sposób do śledzenia tematu i do wzięcia udziału w nadchodzących airdropach. Doskonale widzicie też, że to jest już górna półka i stawiam, że minimum dwa z nich znajdą się w top 50 na następnej hossie. Każdy z tych trzech projektów ma sporo wspólnego z gigantem Ethereum, który raczej nigdzie nie odchodzi, a wręcz właśnie dzięki Arbitrum, ZK czy Starkware umocni swoją pozycję jako druga co do wielkości kryptowaluta. Dużo osób spodziewa się, że nadejdzie taki dzień, w którym projekt Vitalika przegoni Bitcoina, zasiądzie na tronie. Wiadomo, że wtedy wszystkie projekty z ekosystemu również bardzo mocno by na tym zyskały i gdzieś tam mam taką swoją teorię, że gdyby jednego dnia taki switch był, taka zamiana pomiędzy tymi projektami, to bardzo, bardzo mocno wystrzeliłyby inne projekty, dużo mocniej niż samo Ethereum i gdzieś tam pewnie będę to rozgrywał, jeżeli taka sytuacja kiedykolwiek w ogóle miałaby miejsce. Wiadomo, że zdania są podzielone. Ja jestem fanem obydwu teorii, jak i tych trzech projektów, które dziś opisałem, ponieważ są one trochę takim brakującym elementem całej układanki dla ekosystemu Ethereum. Nie bez powodu też Arbitrum czy ZK Synth otrzymały setki milionów dolarów w finansowaniu, a Starkware ma najbardziej zaadaptowaną technologię Zero Knowledge Proof na rynku. Podsumowując, według mnie raczej nie powinno się tego przegapić. Najlepiej byłoby też na tym zarobić, więc na Discordzie, na koszarach jest ta sekcja z airdropami, wszystko będzie uploadowane i wrzucane tam w taki sposób. Tam też krok po kroku już opisaliśmy na przykład, jak załapać się na zrzut tokenów Vela. On został potwierdzony, więc można sobie to też sprawdzić. Dzisiaj o tym nie będę mówił. A w tym materiale to już myślę wszystko. Pamiętajcie o subskrypcji. Kciuk w górę bardzo mi sprawi radość, bo będę po prostu miał jeszcze większą motywację, żeby tworzyć dla Was filmy o airdropach, wyszukiwać jakieś takie nowinki i Was na bieżąco update'ować, bo będę widział, że rzeczywiście takiego materiału potrzebowaliście. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie. Cześć.